Cześć Zuzia.
Cześć.
Powiedz mi, co ty dzisiaj robisz tutaj?
Już skończyłam robić losowe figurki. Opowiem ci.
Jakie figurki?
Piłka, kikek, kikek, piłka, piłka. No właśnie to jest następny, to jest kocyk, to jest wąs boa,
O, jaki śliczny wąż boa.
a tu nie, a tu jest stolik, bałwanek, piłka i, i tutaj są małe dzieci węża boa.
Jakieś robale. To są małe dzieci węża boa. I to ty lepiłaś, tak?
Tak, tak. Mhm. A tutaj, tutaj mi trochę pomogła.
A mama co zrobiła? Mhm.
A tutaj ja, a tutaj sam.
A co to jest to właśnie?
No i trochę pomogła.
A co to jest to? To, co to jest?
To jest łóżko.
A łóżko, rozumiem. Hmm. A to jakaś dziewczynka, tak?
To jest... Nie, lala.
Lala.
A to jest aniołek, to jest kot, to jest znowu węż, to jest foczka, to jest ślimak.
Kot. Wąż, bo... Ach, to foczka jest, a to ślimak. Śliczne. I co teraz z tym będziesz robić, Zuziu?
Mm, Nic.
Jak to nic? No nie wsadzisz to do pieca?
Wsadzę.
I jak wsadzi się do pieca, to co się stanie?
Następ, w następny dzień
Hmm.
już będzie gotowe.
Gotowe, czyli jakie?
Mocne.
Mocne, twarde, tak?
Mhm, mhm, mhm.
I, i co wtedy będziesz robić z tym?
Malować.
Malować i będzie kolorowe, tak?
Tak, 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 tak.
No to dobrze. To idziemy wsadzać to do pieca.
Mhm.
I następny filmik zrobimy, jak się usmaży. Ciekawe, jak to będzie wyglądać po piecu.
Po piecu.
Po wygrzewaniu w piecu. Tak?
A ty już spytam się też.
Cześć Zuzia.
Cześć.
Co teraz będziesz robić, powiedz?
Teraz, teraz jest upieczony dopiero kotek. Jest, jest,
Kotek. A tylko kotek się upiekł? Czy jeszcze jakieś inne się upiekły?
jest to to.
O, zobacz.
Fotka, ślimak, węże boa, dwie piłki
O. Mhm.
i, i, i laleczka, i aniołek, i, i, i drugi wąs boa.
Mhm. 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 I teraz, co ty teraz będziesz robić? Opowiedz tutaj.
Malować kota.
Malować kota. A to masz jakieś specjalne farbki do tego?
Mhm.
Jakie to są farbki?
To takie do malowania tych, co są z masy.
Mhm.
Specjalne są.
To są chyba te farbki, którymi malowałaś świnkę skarbonkę, co?
Mhm. I mi się ona stłukła.
Stłukła się, ale babcia na szczęście kupiła drugą skarbonkę, tak?
Mhm, blasaną, która się nie tłucze.
Blaszkę. Mhm, mhm. No to maluj. Jak to będziesz malować? Pokaż.
I ty też, oczywiście.
Ja też oczywiście.
Mhm.
No ale to ja tutaj filmuję trochę, to nie mogę filmować i malować jednocześnie. Pokaż najpierw, jak malujesz.
No. No tak, smaruję pędzelkiem.
Mhm.
Mm. Farbę najpierw biorę i pędzelkiem smaruję no tego kota.
Mhm. No dobra, to ja już jak pomalujesz, to jeszcze jeden filmik zrobimy, jak to są te pomalowane. A tu są jakieś pomalowane, tak?
Mhm.
Łóżko, tak, pomalowane i jakieś naklejki mają.
To było wczoraj pomalowane.
Mhm. Wczoraj. I wczoraj naklejone, tak?
Mhm.
No dobra, świetnie. To następny...
W nocy było naklejone.
W nocy, tak, bo wczoraj była jaka noc?
No chyba
No.
sztuczna.
Sztuczna? Czy sztuczne ognie były w nocy?
Sztuczne ognie były w nocy.
Bo wczoraj była noc sylwestrowa, tak?
Sylwestrowa jutro była.
Mhm. I wytrzymałaś do dwunastej?
Tak.
Nie zasnęłaś?
Nie.
No to dobra.
I ty też wytrzymałeś.
No ja <laughs> też wytrzymałem, no. Ale jestem stary chłop, wytrzymały. Przecież.
Mhm.
Tak? A mama wytrzymała?
Też.
Też, bo mama to stara baba, nie?
Jest, ja już tak stara, bo jeszcze nie ma siwych włosów.
Mhm. A ja? Czy ja mam siwe włosy?
Tylko trochę ich masz.
Tylko trochę, bo, bo trochę się golę na łyso, nie? I wtedy nie mam wcale siwych włosów, tak?
Mhm. Mhm.
No i jestem młodziutki łysol. Młodziutki łysol. Dobra, kończymy filmik. Ale ma zielony nos ten kot. To jest jakiś kot zielononosy. Jak myślisz?
I, i, i o to też będzie było pomarańczowe.
Tak? Tak go pomalujesz?
Mhm.
No świetnie. Pomarańczowy to jest chyba twój ulubiony kolor. Jak mówisz?
Y, nie.
Nie? A jaki?
Czerwony, różowy i fioletowy.
Czerwony, różowy i fioletowy. A zielony?
Też.
Mhm.
A niemiec, niebieski?
Też.
Wszystkie kolory są fajne, nie?
Mhm, oprócz białego.
Czemu?
No bo białego nie widać.
Białego nie widać na białym, a na czarnym to białe, białego widać.
I też na niebieskim.
Na granatowym.
Mhm.
Mhm. Dobra, maluj dalej.
Co? To? To mamo.
No nic, patrzę, jak malujesz.
A to bardzo ładnie?
Bardzo ładnie.
Dobra.
Tak. Właśnie to jest nie.
Co teraz będziesz malować? Powiedz tu do kamerki.
A to!
A to jest co?
Focka.
A, foczka. Pokaż ją tutaj buźką do przodu. Tą foczkę. Zrobimy najazd.
Fi? Fi?
Ale foczka. A ty widziałaś taką foczkę prawdziwą kiedyś?
Nie? Nie? Tak, tak.
Czy to kijanka jest?
To jest kijanka, tylko fotka.
A gdzie widziałaś takie foczki?
Fokalium.
Mhm. Fokarium. A co tam było jeszcze w tym fokarium? Tylko foki były, czy jeszcze coś było?
Kotyki, to jest kino. I jest dinozaur rekin.
Mhm. A te kino to jakie było?
Wielkie.
Wielkie. I co tam było w tym kinie?
Takie filmy.
No o czym to? Bolek i Lolek był, czy co?
Bo był film o właśnie rybach.
O rybach?
Mhm.
A o jakich rybach? O jakichś fajnych, kolorowych rybkach? O Nemo?
Mhm, mhm.
A o jakich rybach?
Nie wiem.
O dużych czy o małych?
O, o małych, dużych, średnich i największych, i najmniejszych, i najśredniejszych.
Mhm. A te ryby to jakieś fajne były, czy straszne były, czy jakie były?
Rekin był po prostu straszny, bo walał ciągle zębami w szybę.
O rany! I nie wybił sobie zębów?
Nie.
A co wybił?
Szybę.
Szybę wybił i pęknęła?
Tak, i opryskała.
Opryskała cię wodą? O rany! Dobrze, że to akwarium nie pękło, co?
Mhm.
I co się stało, żeby nie pękło?
Zasunęli.
Zasunęli tą szybę taką przegrodą metalową.
Mhm. Mhm.
No dobra, to rysuj teraz foczkę. Uwaga, Zuzia. Pokaż, coś ty tu namalowała. Hmm?
Ale trochę muszę podeschnąć.
O, to jest co? Lala, tak?
Mhm. Trochę podeschła.
Mhm, ale jeszcze ją zostaw, nie jeszcze. A tu te ostatnie coś malowała, to jest co?
Anioł!
Anioł.
Ja tą lalę przeniosę.
Dobra. Tu jest wę- wąż kolorowy, grzechotnik, ślimak. Tak, teraz widać w końcu, co to jest. Jest kot kolorowy i jest foczka, tak?
Mhm. I dwie piłki.
I dwie piłki.
I węże boe.
I węże boa, tak? Takie, o.
A już to będę
Świetny. Bardzo kolorowe i chyba żeśmy zużyli wszystkie farbki, tak?
Mhm.
Zuzia, może jeszcze brokatem na tych. Może o.
O, jeszcze można brokatem na tych, co
No, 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 no tak, no tak.
Może węża weźmiesz brokatem, bo już jest suchy. Albo ślimaka.
Który?
ślimak.
Którego? Tego?
No.
Tego już namalowałaś tego, albo foczkę.
A może tego?
Mhm.
O, tego.
No to dobrze. To następny film po brokacie. O, proszę. I to już jest po właśnie złoceniach i srebrzeniach, brokatowaniach.
Nie woła mnie!
Cała wystawka od Zuzi.
Mówi.
Zuzia!
Co?
No co, ja mam prezentować twoją wystawkę? Powiedz mi, Zuziu, który ci się tutaj najbardziej podoba stwór? Mm?
Au, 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 au.
Mm?
Właściwie to ileś stworów. O ten mi się podoba.
No, które?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mhm, no kolorowy. Mhm, mhm. A ile jest wszystkich?
I jeszcze sześć.
A ile jest wszystkich stworów? Policzysz?
O tyle. To jest mm, mm, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No to coś chyba piętnaście, nie? piętnaście?
Nie.
Nie piętnaście, a ile?
To to chyba jeszcze raz muszę policzyć.
No to licz.
Siedem, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Mhm.
dziewięć,
trzynaście, czternaście i piętnaście.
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 Ale to z tym bałwanem?
szesnaście, tak? To pokaż tu buźkę jeszcze. <laughs> Oto artystka. Dobra, koniec filmu.